Jesteśmy przed sądem rejonowym. Jak zwykle spóźniony. Dobiega 8:30. Przejdziemy przez bramki i wejdziemy na salę sądową do Szczepana. Mam nadzieję, że Szczepan już jest. Dobra, wchodzimy. Dzień dobry. Tutaj.
Pan na 207 zapewne.
Tak.
Bardzo miło. Znamy pana.
Tak. Dziękuję bardzo.
Znamy, wiemy, dziękuję uprzejmie.
Dziękuję serdecznie.
Można zabrać. Droga wolna, 207 sala, drugie piętro.
Jasne, super. Bardzo mili jesteście, dzięki. Bardzo mili ochroniarze. Widzieliście? Dobra, 207. Nie wiem, czy Szczepan już jest, ale wchodzimy. 207, 203, 204, 207. Jeszcze zdjęcie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Adwokat Marta Kamila Radajewską, adwokat Justyna Papisz, pełnomocnik Kowal, tak? Proszę usiąść. Stawił się pełnomocnik oskarżycieli posiłkowych za adwokat Katarzyna Legin.
Kapitan adwokat Marcin Gębarski, upoważnienie składałem na poprzedniej rozprawie.
Marcin Gębarski, upoważnienie ma, tak?
Gębarski.
Nie stawił się świadek Mateusz. Wezwanie prawidłowo. Nie stawili się oskarżeni, zawiadomieni prawidłowo, odbył przerwy. Nie stawili się również oskarżyciele posiłkowi. Sąd postanowił na mocy artykułu 402 paragraf 2 Kodeksu Postępowania Karnego rozprawę przerwano, prowadzić w dalszym ciągu, albowiem skład sądu nie uległ zmianie. Na zasadzie artykułu
Dzień dobry.
stawił się oskarżony Szczepan Krzewicki. Na zasadzie artykułu 374 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego prowadzić rozprawę pod nieobecność oskarżonych Tomasza Tyszkiewicza, Ireny Bojdy, Michała Faryny i Marcina Kozy, albowiem sąd nie uznał, iż ich obecność jest obowiązkowa. Rejestrujemy, tak?
Tak.
Sąd postanowił na zasadzie artykułu 357 paragraf 1 i 2 Kodeksu Postępowania Karnego zezwolić przedstawicielowi skarga KOM na rejestrację przebiegu rozprawy za pomocą aparatury utrwalającej obraz i dźwięk z wyłączeniem przeprowadzania transmisji na żywo. Świadka zapraszam na środek. Proszę o dowód osobisty. Kamil. Dziękuję. Ile ma pan lat? Czym się pan zajmuje?
Jestem policjantem Oddziału Prewencji Policji w Katowicach.
Był pan karany za składanie fałszywych zeznań bądź fałszywe oskarżenie? W stosunku do oskarżonych jest pan osobą spokrewnioną bądź spowinowaczoną?
Nie.
Pouczam pana obowiązku mówienia prawdy. Za składanie fałszywych zeznań bądź zatajenie prawdy grozi odpowiedzialność karna. Z przyrzeczeniem czy bez przyrzeczenia?
Przyrzeczenie.
Dzień dobry. Tak?
Tak, tak. Przepraszam za spóźnienie.
To proszę poczekać na zewnątrz.
A oczywiście.
Najpierw kolega zostanie przesłuchany. W tym miejscu stawił się świadek Mateusz któremu polecono oczekiwać na zewnątrz. Proszę za mną powtarzać. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście,
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście,
że będę mówił szczerą prawdę, niczego nie ukrywając z tego, co mi jest wiadome.
że będę mówił szczerą prawdę, niczego nie ukrywając z tego, co mi jest wiadome.
Dziękuję. Wie pan, w jakiej sprawie został wezwany do sądu?
Domyśliłem się, Wysoki Sądzie.
Czego?
Chodzi o protest przed sanepidem sprzed prawie 4 lat. Z kwietnia 2021 roku.
Jak to wyglądało z pana perspektywy? Od początku, jak pan pojawił się.
Od początku pojechaliśmy na miejsce protestu, gdzie z tego co pamiętam była informacja, że jakieś osoby lub osoba wtargnęły do budynku sanepidu podczas protestu.
Są pytania?
Dziękuję.
To jeszcze jedno pytanie. Czy ktoś z tych protestujących znieważał policjantów? Ze strony sądu to wszystko. Dziękuję. To wszystko. Może pan opuścić salę rozpraw i budynek sądu.
Proszę pana.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę, dowód osobisty. Dziękuję. Ile ma pan lat? Czym się pan zajmuje?
Jestem funkcjonariuszem Komendy Powiatowej Policji.
Był pan karany za składanie fałszywych zeznań bądź fałszywe oskarżenie?
Nie.
W <clears throat> stosunku do oskarżonych jest pan osobą spokrewnioną bądź spowinowaczoną?
Nie.
Pouczam pana obowiązku mówienia prawdy. Za składanie fałszywych zeznań bądź zatajenie prawdy grozi odpowiedzialność karna. To jest zrozumiałe?
Rozumiem.
Z przyrzeczeniem? Proszę za mną powtarzać. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów
i odpowiedzialności przed prawem,
i odpowiedzialności przed prawem, przyrzekam uroczyście,
przyrzekam uroczyście, że będę mówił szczerą prawdę,
że będę mówił szczerą prawdę,
niczego nie ukrywając z tego, co mi jest wiadome.
niczego nie ukrywając z tego, co mi jest wiadome.
Dziękuję. Wie pan, w jakiej sprawie został wezwany?
Nie wiem w jakiej sprawie.
W kwietniu 2021 roku, gdzie pan pełnił służbę? Kwiecień 2021.
W oddziałach powiatowych Policji w Katowicach.
Czy brał pan udział w jakichś czynnościach służbowych, w zabezpieczeniach, w interwencjach przed sanepidem w Katowicach na ulicy Raciborskiej? W kwiecień 2021.
Wysoki Sądzie, dziękuję.
Dziękuję. To wszystko. Może pan opuścić salę rozpraw i budynek sądu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wysoki Sądzie, ja tutaj mam jeden taki, czy mógłbym
Widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
do akt sprawy dołączyć.
Proszę.
Tutaj taki oprynek wojskowy po prostu, który porównuje.
Co to jest za zdjęcie?
To jest z internetu, to jest ze strony policja i działania policji.
Co ono ma dowodzić?
Dziękuję. Przerywam rozprawę do 3 lutego 2025 roku, godzina 8:30 do 11:30, sala 207. I na ten termin zostali wezwani świadkowie Daniel Maciej i Maciej też.
Maciej?
Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, witam pana.
Co tam, panie? Foliki ci oddaję, żeby cię na straty nie narazić.
Aha, nie, dobra, spoko. <laughs> Mam tego trochę. Słuchaj.
Patrz, jaki to jest komitywa, chłopie.
O, miłość i wzajemne zrozumienie, tak?
Miłość. Wzajemne zrozumienie po prostu. No ja cię bronię, ty mnie oskarżasz po prostu i wspólnie bierzemy pieniądze, nie?
I wszystko musi trwać, tak?
Tak? Wszystko się musi toczyć po prostu.
<laughs>
W następnej sprawie ty będziesz obrońcą, ja będę oskarżała po prostu po drugiej stronie i dalej będziemy pieniądze brać.
Po tej stronie ja będę po drugiej.
To się tak toczy.
No.
Co tam, panie Mirku, słychać?
Do widzenia.
Do widzenia.
A nic. Słuchaj, no to wyłączymy na razie. No co u mnie? No walczymy. <laughs>
<laughs> Słyszałem, że dziewictwo straciłeś w wieku 50 lat.
No, słuchaj, to znaczy to nie jest moja pierwsza rozprawa, tak?
Tak, tak.
W tej roli byłem po raz pierwszy, tak? W tej roli byłem po raz pierwszy. No, ze słyszenia słyszałem, że było nieźle, tak.
No dobrze, czyli przygotowałeś się odpowiednio, tak?
<laughs> Tak. Przygotowałem się, oczywiście, oczywiście.
No i dobrze.
No.
Powiem Ci tylko w ten sposób, czym dłużej siedzę nad tymi wszystkimi sprawami, no to powiem Ci tylko w ten sposób, że to jest, oceniam to jako jeden wielki biznes, jako jeden wielki biznes.
No, tak. Tak.
I to widać już, widać, jak się przyglądasz temu. Jeden drugiemu daje robotę. <laughs> Jeden drugiemu daje robotę.
Słuchaj, a tym
Jeszcze jak posprawdzasz sobie, ile sędziowie zarabiają. Nie ukrywajmy.
bardziej, że jeszcze dają firmom innym, jak na przykład lekarzom, tak?
Ale to jest ochrona, to są lekarze, psychiatrzy, to jest ochrona, to są środki czystości, to jest wszystko tutaj, nie?
Tak.
Ja ci powiem tak, ja bym te sprawy na dzień dzisiejszy, jak przychodzą, kończyłbym w ciągu jednego dnia.
Mhm. Mhm.
Kończyłbym w ciągu jednego dnia. No ale to co, wiesz, to jest biznes, nieustający biznes, więc no, jak można,
Mhm. Jeszcze niżej.
czy źródełko
Niżej, niżej, tak.
o, 141, proszę pana, kodeks wykroczeń w miejscu publicznym używanie słów wulgarnych.
Tu? A tu, faktycznie tu.
Tutaj.
A ona słyszy, ona słyszy.
A ona słyszała.
Może słyszała, może nie. Może nie.
I to taką ładną panienkę pan przywołał w sądzie. Przepraszam bardzo, mam do pana pytanie, nie nagrywamy pana. Czy to co pan w naszym tym, tak? I tutaj jest kwestia, czy komuś to zaszkodziło, jeżeli nam to nie zaszkodziło, tak?
Nawet się śmiejemy z tego, tak?
Nawet się śmiejemy z tego, no to
A wie pan, że za tak...
Ale po prostu nie było nikogo.
A za takie...
Ale nie, my tylko,
Dlatego tak powiedziałem, a jeżeli tam by ktoś był, zachowałbym się inaczej.
ale nie, musiałby się poczuć obrażony, tak czy nie?
Tak.
Tym słowem, bo jak się nie poczuł obrażony, to jakbyśmy się nie poczuli, tak? Bo wiemy, że człowiek idzie czasami, widzieliśmy, proszę pana, że poszedł i mówi, o ku, nie tędy droga, nie z powrotem, nie? I to jest, a tutaj za takie słowa można wylądować w sądzie. I to jest dla mnie chore, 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 chore. Dziękuję panu serdecznie.
Pan Szczepan wylądował w sądzie za takie słowa.
Miłego. Ja tylko chciałem, no co, no skwitować to wszystko. Jest to jeden wielki biznes, jest to naprawdę maszyna, która miliony złotych w ciągu roku przepiera, tak zwane. No i co możemy więcej powiedzieć? Widzimy to już na własne oczy, jak się to dzieje, czyli wysyłanie do lekarzy biegłych, psychiatrów w warunkach upadlających dla człowieka. No to wszystko, ta ochrona, która tutaj jest, ciężkie pieniądze w skali całego kraju, to są naprawdę duże pieniądze, powiem Ci, w skali całego kraju. No szok, no dla mnie jeden wielki po prostu szok, co się dzieje w tym sądownictwie. A co jest najlepsze, no nawet sędzia Sądu Najwyższego ostatnio słuchałem i mówi, to nie może być tak, że jedni sędziowie podważają zdania drugich sędziów. Ludzie kochani, no przecież to jest niezawisła osoba, tak?
A on mówi, że nie może tak być, żeby podważali, jeden drugiemu podważali. Jak to jest?
No ale to...
Jeden ci skaże, a drugi to co? I ta wypowiedź, ja tą wypowiedź zgram sobie, bo to jest bardzo piękna wypowiedź, jak on wypowiada, że to nie może być tak, żeby jeden drugiemu podważał decyzję. Ludzie kochani, w jakim my totalitarnym kraju żyjemy, czyli jakiś aparatczyk państwowy, sędzia klepie wyrok i następny już nie może wydać sprawiedliwego wyroku, bo nie może podważać decyzji tamtego. Okazało się, że jedni sędziowie drugich nie akceptują, bo nie akceptują. Mówią, że ci są sędziami, ci są nie. Ten jest powołany prawidłowo, ten nie powołany prawidłowo. A powiem wam tylko tyle. Powinno to się wszystko po prostu zwalić, zaorać, a w tym miejscu postawić targowisko. Byłoby to bardziej po prostu uczynne dla ludzi. Spraw tak zwanych naprawdę, takich poważnych spraw, to jest jak pies napłakał w tym kraju, a wszystkie sprawy, które się to są wykręcone, to są albo przez policję, albo rodzinne sprawy, głupie sprawy, zamiast siąść sąsiad z sąsiadem, dogadać się, no to idą do sądu, bo Marysia tam Kasi czy Basi kota na drzewie po prostu kamieniem rzucała, czy coś w tym stylu. No ludzie kochani, no zachowujemy się w tym kraju niepoważnie, niepoważnie, ale mówię, również sądy zachowują się niepoważnie. Nie mówię, że wszyscy, bo u tego sędziego, który tutaj jesteśmy, powiem w ten sposób, że wiadomo, do każdego się można doczepić, ale prowadzi tą sprawę w miarę, powiedzmy, w taki normalny sposób. Czy wyrok będzie uczciwy? Tego nie wiemy. Ja uważam, że jeżeli mamy prawo do porównań, do swobodnej wypowiedzi, to mamy do tego prawo i porównując na przykład policję do gestapo, do ZOMO, do psów, do takiego po prostu porównania, no jeżeli jest to trafne, tak, a w COVID-zie było to bardzo trafne, uważam, bardzo trafne, z tego względu, że to państwo podchodziło pod totalitaryzm. Czyli blokowali internet, wyciągali ludzi, zamykali ludziom biznesy, no to, co robili z maseczkami, to już nie chcę mówić, to był terroryzm. To ja uważam, że to był terroryzm w stosunku. Nie przyznają się do tego. A wiemy, dlaczego się nie przyznają, bo sędziowie wydawali wyroki skazujące. Co by stało się z tym sądem, gdyby wyszło naprawdę na jaw to, co było, że te maseczki to był pic na wodę, fotomontaż i to było, no co by się stało? No ci wszyscy sędziowie, każdy wytykałby ich palcem i pokazywał, co żeś człowieku zrobił, tak? Więc do tego nie dojdzie. Do tego nie wierzę, żeby któryś sędzia się odważył i powiedział w ten sposób, że te maseczki były niezgodne z prawem i wyroki były niezgodne z prawem. Jedynie ten wyrok Sądu Najwyższego w składzie 7 sędziów pokazał, że tam 4 chyba, nie? Bo 3 było przeciw, 4 było za. Ten wyrok pokazał, że jeszcze trochę godności sędziowskiej mamy w tym kraju. Mało, ba mało, ale tutaj przynajmniej w tym przypadku większość.
Uchwała, no. Uchwała.
No i tutaj pokazało, że on tam napisał, nie? Że tylko nieliczni sędziowie, nieliczni To trzeba podkreślić.
Tak.
Mieli tak zwaną godność i nie dali sobą pomiatać i wydawali wyroki zgodne z prawem.
Muszę jeszcze jedną rzecz podkreślić.
Dziękuję.
Najnowszy wyrok z 3 października 2024 roku pani Marty ze strajku kobiet. Została pani Marta uniewinniona ze wszystkich zarzutów, włącznie z zarzutem oplucia policjanta oraz lżenia policjanta, tak? Czyli co? Jeszcze nie ma uzasadnienia tego wyroku, ale <clears throat> jak dostanę to uzasadnienie, bo na razie mam sam wyrok, do dzisiejszego dnia nie ma uzasadnienia tego wyroku, ale oczywiście monitoruję to, żeby to dostać. Bo to jest ważny wyrok, tak? Czyli co? Ja przypuszczam, że w tym wyroku, w tym uzasadnieniu będzie to, że zgromadzenia publiczne,
Rządzą się pewnymi prawami.
tak,
Mamy prawo porównywać, wykrzykiwać, nie zgadzać się.
to, co zrobiła pani Marta ze strajku kobiet.
Tak, nie tylko ona, czyli kwestia policja nie powinna, tak jak w Bielsku, na zlecenie partii politycznej porywać człowieka, czyli w mojej postaci, bo to było zlecenie polityczne, bo jeżeli pan rektor nie wydał tak zwanego zakazu, że można wchodzić na obiekt AK tego uniwersytetu, a oni wyrzucali stamtąd ludzi.
No ale akurat ten wyrok tylko mam, tak?
Ja byłem żywym przykładem tego, więc no tak zwane działali na zlecenia partii politycznej, wtedy PiS. Teraz co będą działać na zlecenia politycznej partii PO? Coś się zmieniło? Nie, nic się nie zmieniło, jest tak samo. U samej góry na stanowiskach są ludzie, którzy są, powiedzmy, nakręcani, takie marionetki troszkę, tak? Takie marionetki i oni dają te polecenia na dół i ci policjanci nie wiedzą, co mają zrobić. Ciężko im się zachować zgodnie z prawem, bo boją się konsekwencji, które mogą później być. Jeden z honorowych funkcjonariuszy policji, trzeba to powtarzać, to jest policjant z Krakowa, który odmówił Kaczyńskiemu odebrania megafonu osobie, która tam wygłaszała swoje opinie. No i to jest człowiek, który zasługuje na naprawdę szacunek, no wszystko, co tylko i wyłącznie można. To jest naprawdę funkcjonariusz policji. Reszta funkcjonariuszy policji, sorry, nie obraźcie się, ale godność, honor, zasady, nie macie nic z tym wspólnego.
Wykonywali polityczne polecenia, tak?
Wykonujecie tylko i wyłącznie polityczne polecenia swoich przełożonych i jest mi wstyd, wstyd, a rodziny, gdy na to wasze patrzą, powinny wam zwrócić uwagę. To jest moje takie
Mhm.
Dobra, Szczepan, wyjdziemy jeszcze musimy chwilę porozmawiać, ale wyjdziemy obok naszych wspaniałych ochroniarzy, którzy mówili, którzy są w porządku bardzo, naprawdę są w porządku.
Co? Ale widzisz, ale popatrzcie, co się stało.
Tak, coś się zmieniło, kurczę.
Ja wchodzę z tym plecakiem, popatrzcie, pipskam na tym, przechodzę, dzień dobry, dzień dobry.
Co się stało?
Nie stwarzam zagrożenia, rozumiesz?
A panowie ochroniarze byli, my pana znamy.
Patrz, nie ma dzisiaj policji, oni są tam z tyłu pochowani, prawda, w swojej kanciapie siedzą, tak?
Tak, tak, w swojej kanciapie.
Ale my nie robimy od samego początku, gdyby nas nie poniżono w tym sądzie, nie byłoby tych nagrań. Przecież z tego sądu wyniesiono, patrz, z tego sądu wyniesiono mnie za to, że nie zdezynfekowałem rąk na sali sądowej pan Kosmowski.
I nie byłoby tych spraw również. Mhm.
No to jest mistrzostwo świata. A ja mu grzecznie powiedziałem, nie, dziękuję, rączki myłem, nie będę, nie, gdzie pan ma maskę. Miałem zwolnienie, wszystko. A pan sędzia kazał wyrzucić mnie z sali, wyprowadzić, wyrzucić mnie z sali. Nie zapomnę tego po prostu nigdy, nigdy tego nie zapomnę. System totalitarny, a to są po prostu aparatczyki, tak? Aparatczyki, którzy wykonują po prostu polecenia ludzi bez tak zwanego myślenia. Jeżeli wchodzę na jakieś coś i widzę rzeczywiście, że ktoś kogoś bije, no to wtedy reaguję oczywiście stanowczo, ale jeżeli wchodzę i ktoś wydaje mi polecenie, to to polecenie powinno być zgodne z prawem. Nie, że pan sędzia ubzdurał sobie coś jeden z drugim czy któryś, że pan z partii politycznej ubzdurał sobie, tylko musi być podany konkretny powód, co ta osoba zrobiła. Ja ci powiem tak, na tym w Bielsku, tam oni mi próbowali wykręcić 6 zarzutów. Żaden z zarzutów im nie wyszedł. To już nawet zrobili chyba z 92, jak się nie mylę, paragraf nie pamiętam jaki to był, ale to jest z kodeksu drogowego. Powiem w ten sposób, jestem w szoku. 6 zarzutów wykręcić, wszystkie upadły. Jak jeden im upadał, to następny próbowali wymyślić, żeby był dobry. Rozumiesz?
I słuchajcie, i czy to i tak się zachowuje polska policja, żeby wykręcać nam zarzuty?
Nie, Tak robili w 39 roku pewni panowie od 30, powiedzmy 37, 8, 9, pewni panowie z pewnych partii politycznych, którzy wpływali również na policję na zachodzie naszego kraju.
Tak. Mhm. Na zachodzie naszego kraju. <laughs> No. No tak było. Te wykręcanie tych zarzutów to jest nagminne, to było w COVID-zie.
Tak. To było naprawdę nagminne i
Słuchajcie, patrzyli na te filmiki i wykręcali po prostu zarzuty, tak?
tu jest chyba do czerwca jesteśmy, nic nie zrobili. Są najdzielniejsi policjanci po prostu na służbie, dzień dobry.
O, jest, są. Dzień dobry.
Do widzenia,
A ja
Do
miłego dnia życzymy.
wczoraj
widzenia.
Do widzenia.
pisał w komentarzu, no ale już ostatnia rozmowa.
Późno było.
5 po dziewiątej.
Późno było, także.
Miłego życzę, do widzenia.
Do widzenia, miłego dzionka. Bardzo mili panowie. Słuchajcie, coś się pozmieniało. Może to dzięki nam też troszeczkę. <laughs> Ja myślę, że tak.
Nie ujmujmy sobie.
Nie mówię, nie, ja mówię, że dzięki nam.
<laughs> Nie ujmujmy. No, także dzisiaj co? Dzisiaj przesłuchanie, nie mówimy co, bo nie możemy, ale przesłuchanie dwóch świadków.
No.
No i po tym przesłuchaniu co? No, uciekamy do dalszych czynności, czyli ja jadę złożyć zawiadomienia na kolejnych <laughs> funkcjonariuszy policji, urzędników.
Tak, tak. Ja również.
<laughs> Czyli możemy oficjalnie nazywać się jak ci?
<laughs> Serio. Mam. <laughs> Ja nie mówię donosiciele.
Ale nie, tak.
<laughs> Sorry.
Nowy przepis,
<laughs> Sygnaliści.
a sygnaliści, żeby było kulturalnie, bawimy się dzisiaj dalej w sygnalistów.
A, tak. Ja też. Tak, sygnaliści. Tak, mam w torbie, muszę tylko pójść na pocztę i to wysłać.
Oczywiście. Okej. Dobra, kończmy to waść po prostu i miłego wszystkim, dużo zdrówka.
No, dzięki.
Oglądajcie Mirka, oglądajcie nas, lajkujcie i pozdrawiamy.
Dzięki. Dzisiaj jeszcze będzie ten materiał, oczywiście okrojony o to, co mogę udostępnić, tak?
Okej.
Dobra, to na razie, cześć.